Behind.
Mid heal, mid heal.
Kręcę od razu drugi mecz. Lotus. Jezu. Czemu ja muszę to grać? Gram Breachem. A co? On jest zajebisty. Ulta ma Cox. I ulta ma Cox. Tylko teraz pytanie, czy ktoś będzie smoki grał, czy nie. Może ktoś zdodżuje jakby ten. Albo Yoru. I nim się można tepać, więc jest szybko.
You.
Się można szybko przemieszczać. No kij, dobra. Shrouded Step. Będę jak Shroud. No ale trochę do dupy. Dwa smoki to jest całe gówno. Nie ma sprawy, ziomek. <laughs> Dobra, jak wbiję 28 punktów, to mam D3. A patrząc po tym, ile dostaję punktów za mecz, i to przeciętny na przykład, to powinno mi dać może jakiegoś ascendancika. Na start aktu byłoby miło. Na zachętę, żeby w to grać. A, no i wróciłem do typowego 4-3, jakby ktoś nie zauważył. S?
Both there, both.
One enemy remaining.
Oh my fucking god. Bo, ale jak nie trafiłem w łeb na początku. No dobrze pasowało graffiti, bo nie wiem, jak nie trafiłem. Ale to już się obsrałem trochę, że jej nie zabiję. O.
Guys.
On plecy sprawdza, kurwa, przecież ma jest CT. The fuck? I'm flanking. Never mind.
One back.
Spike down A.
Two side.
One enemy remaining.
Side last. I Motorsy jest. IQ 300. Co mam powiedzieć?
Rotate.
Yeah, just go.
I'm on A side somewhere.
30 seconds left.
CT. I knew she's gonna be there. Heaven, heaven.
One enemy remaining.
Nice, well done. Close. Ah, fucking bitch.
Revive.
Yeah, first.
One more.
Spike down A. One enemy remaining.
Yeah, on side.
Source. I missed my flash. Good job. Ale ich robimy, widzowie. O my g. Au. Dawać ascendant.
Skye low on B-Link. Skye was B-Link.
Chłopco chciał full auto przeciągnąć. Good job.
I can buy someone if someone
Fuck.
Oh.
Jest tak.
Enemy remaining.
Behind.
Spike down C.
Need heal, need heal. One side, one side.
Enemy remaining.
City. Ale jestem zajebisty, o my g. Nie mogę.
Waterfall.
Albo oni są tak tragiczni.
Coming to your own.
Enemy remaining.
Spojrzałem się na radar. <laughs> Jestem głupi. Ale jestem fenomenalny też, także no, co mam powiedzieć. Defusing.
One enemy remaining.
Oh my god. Ale kiera.
Open door, open door, Omen. Open door.
One enemy remaining.
Backside.
Ale ich robię, widzowie, patrzcie to. Kurczę.
One C.
Ukradł mój trik. Fucking bitch.
A.
Last was C long.
One shot, one shot. 87.
One enemy remaining.
One.
Spike down.
<laughs>
Go home.
Last B.
Team A.
Let's go.
Win.
Dawać Ascendanta. Please. No muszę dostać 28 punktów. Za 26 dostałem za ten mecz. 463 combat score, no. O! I 36 punktów. I nie dało dwóch XD. Nie no, kurwa, poważnie? Performance bonus 4. Ale ładna, ty. Biorę ją. Gizem. Nie wiem, co to znaczy. Kurwa, 36 punktów. Ja nie dostaję, kurwa, double rank upa. Pozdrawiam. O, a jeszcze teraz ich rangi. Okłamał mnie jebaniec. A2 miał. Nice.